Siemaneczko, Smailu z tej strony. To mój naj, najnowszy projekt, nie projekt, jak zwał, tak zwał. Taka rama to jest M R F sto czterdzieści R C. Bez silniczka. Taki troszkę, troszkę zdezelowany. Amorek taki, powiedzmy, średnio działający. No, czekam na części. Będzie się go robiło. Wsadzam do niego silnik od tego K X D, bo tu w tym K X D jest silnik sto czterdzieści, to jest silnik M R F-a, więc tamten on będzie pas-, ten będzie pasował ładnie do tego M R F-a. A tutaj mamy do, do niego mam silnik sto dwadzieścia pięć, co wcześniej miałem go w kładzie, ten z, z wałkiem za czterdzieści. Wsadzę go do tego i, i powinien być, powinien latać, latać podobnie. A tutaj wsadzę ten M R F-owski. I jak go już porobię, to się nim pojeździ. No, także włożyłem mu silnik. To jest sto czterdzieści, to taki jak tu powinien być. Zmieniłem te śmieszne stopki. Co jeszcze? To jeszcze muszę zrobić, bo to ktoś na drut przywiązał. Wymieniłem plastiki. Wiecie, subskrypcja musi być. Zmieniłem plastiki do wymiany amor, bo widać. Na, na dniach ma przejść. Jest całkowicie rozwalony. Pęknięty wręcz. I tutaj co? Tutaj wsadziłem nową stopeczkę. Nową pompkę, wężyk wymieniłem. Zacisk nowy razem z klockami. Bo tu nic nie było w tak, w tak, tak naprawdę. Tu też nowy plastik. No i co, trzeba go umyć. No i jeszcze przydałoby mi się wymienić cewkę, bo to takie badziewie jest. Moduł tak samo. Tu też takie takie coś trzeba powymieniać, bo nie chce działać. Nie chce działać. Odpalisz, odpali ładnie, ale jak daje się gazu, od razu gaśnie. Coś musi być nie tak. No, przyszedł w końcu ten amorek z Chin. Prosto z Chin. Znikąd, znikąd indziej. No, taki nawet, nawet trzysta sześćdziesiąt milimetrów długości. Tu jakiś wentylek. Powinien pasować. Zaraz go zamontuję, zobaczymy, czy działa.
No i wsadzamy tego Amora. Wchodzi. No wchodzi. Dobra. Tutaj wszedł. Damy śrubkę, co była. No. Nawet wchodzi. Tylko tu musimy dopukać. No. Dobra, siedzi. No i nawet tak mocno nie odstaje, bo tamten jakby takie jakby, nie wiem, dłuższy był i ten wahacz jeszcze bardziej ostro stał tak w dół. A tu już tak nie ma, jest tak lepiej, bo nie będzie aż tak mocno leżał łańcuch na wahaczu, na tym ślizgu. To mi się wydaje, że będzie dobrze. Zaraz zobaczymy, czy dobrze amortyzuje. Trzeba go bardzo mocno skręcić, bo jest miękki, okrutnie. Albo zamienić sprężynę po prostu. Zobacz. Jedną ręką. Jak ja na niego siądę, to on się, to on wchodzi cały. No, do końca wszedł. <laughs> Proszę. Leżę na kole. No. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ale tak nie powinno być. Zmienimy sprężynę na tamtą, co była. I powinno być dobrze. Złożyłem tego wariata, jak widać. Hamulce, jak co zrobiłem, to hamują dobrze. Zmieniłem, zmieniłem mu stopeczkę na takie coś, bo to z kolcami, co było wcześniej, to sprężyny tu mi nie pasowały, bo to były stopki od Yamaszki. Mi tu nie pasowało aż bez sprężyn, tak nie bardzo, bo to klekocze, to, to zamontowałem takie. Zdjąłem tą dolną osłonę, bo, bo tam jedna śrubka jest zerwana i mi to grzechotało. I co tam jeszcze? Ceweczka zmieniona. Kabelek też chyba do wymiany będzie, chociaż nie wiem. Fajeczka zmieniona. Ten amorek tak samo. I przejedziemy się, zobaczymy, jak to idzie. No to odpalamy tego wariata. Kraniczek. A zajdę go odpalę, bo to... O. Za drugim. No nie ma tutaj śrubki. Nie było. Trzeba będzie dorobić. On już rozgrzany jest.
<laughs> Że buta zgubił. Tego buta. But krosowy. Zgubiłeś but krosowy. To ty? Nie. Kopyto. Masz.
Zgos.